Yo ludziska, z tej strony PPakoskateboard i to jest mój trzeci odcinek z serii Zagrajmy w Hobbit. <clears throat> Skończyliśmy tutaj na początku Nory Trolli, więc jedziemy dalej. Wyciągamy laskę i jedziemy. O, biegłość na władaniu laską to nowa technika pozwoli ci na połączenie dwóch ataków laską przez naciskanie gwałtownie przycisku Enter.
I znalazłem zwój treningu.
Tak, znalazłem zwój treningu. On daje to, że mamy lepsze doświadczenie w władaniu laską, no jak tam pisało, bo bronią, nie? Po prostu. <clears throat> No więc, o, wilki, nie, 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 o, udało się, dobrze. Nie wiem, czy ten filmik będzie długo trwał. O, kolejny jakiś krasnolud.
To była wspinaczka.
Jakaś wspinaczka. No to jedziemy. Och, już jest 11, a ja nagrywam kolejny odcinek, no. Chyba fajnie dla was. <clears throat> Jak już uzbierałem 8 subskrypcji na razie, nie? O, to jest właśnie pułapka. Musimy przechodzić koło, znaczy oddalać się od tego. Widzimy? Bo takie ostrza drewniane się tutaj uwijają. <clears throat> Więc musimy uważać. Znowu to przejęzyczenie, dobra. Gdyby był skok na linię, może... Dobra, wiem, o co chodzi. <clears throat> Czyli te szare linie, one ci się szybko mogą zerwać. A te jasne to już szybko... to już szybko się nie zerwią, czyli w ogóle. Kurde, nie umiem tam wskoczyć. <clears throat> Jeszcze mi trochę gardło boli. <clears throat> Głos sobie chyba zniszczyłem. Więc, ale odcineczki nagrywam, więc sobie nie będę myślał, znaczy więc sobie nie myślcie, że jak jestem chory, to nie nagrywam odcineczków. Bez przesady. Dla mnie żadna przeszkoda nagrywać odcineczki. Fuck! No. Dobrze, tu są grzyby. Tu są, o, kamyki. Nie wiem czemu, ale ja zawsze jak nagrywam, nie, to mam przejęzyczenia. A tutaj będzie historyjka, słuchajcie, bo tutaj też będzie trochę ważne.
Elfka? Ona jest ranna.
Pomocy! Zranili mnie trzy trole. Ledwo co udało mi się uciec do tych jaskiń. Mój wywar leczniczy jest w następnej komnacie, ale jestem zbyt słaba, by go stamtąd wziąć. Czy możesz mi go przynieść?
No naturalnie, no. Pomóc trzeba, nie?
O, ja cię, co to jest? Jakaś bestia. Zniszcz sługi strażnika, by doprowadzić bestię do furii. Gdy pokaże brzuch, jest wrażliwy na atak. Wrażliwy na atak. Dobra, kapuję. <clears throat> Teraz będzie PvP z pierwszym bossem naszym. Musimy go sobie tak ubijać. Nie! O, widzicie? Musimy tych tutaj bić. O, pokażę brzuch. Nie, walną mnie? Nie, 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 tak walną mnie, dobra. Jaki... Kolejny sługa. Nie, dwie. Ła! Ale szło, widzieliście to? Ła! Nie! A, dziabną nas! Są tu gdzieś jakieś grzyby albo co? Nie ma. Uff. Uch, prawie. Widzieliście to? Uff. Jakbym jeszcze raz dziabnął, to ja już nie żyję, no mówię wam. Gdzie ten kolejny sługa demonów? Aha, tu jest, dobra. I udało się!
Gdyby Durnoret Tuk mógł mnie teraz zobaczyć.
No właśnie. To jest taki jakby jego bohater, czy coś takiego. Dobra. No dobra, miksturka była zużyta, ale się nam przydała, nie? Bo jakbyśmy jej nie użyli, to już byśmy padli. Ale ja zapisu nie mam. Uff, ale blisko było. A te wywary te lecznicze, znaczy te napoje, to się da łatwo zdobyć. Ale ja tych wywarów nie kupuję. Tylko sobie je zdobywam.
Wywar leczniczy. Mam nadzieję, że nie jestem zbyt późno, by ją ocalić.
No nie jesteś Bilbo, my tu możemy nawet z godzinę stać i ona nie umrze, nie? To jest taka fabuła tej gry. Nie wiem, czy mnie cicho słychać.
Och, dziękuję, przyjacielu. Jestem Lianna z leśnych elfów.
Bilbo Baggins z Shire, do usług. Szukam jaskini trolli. Czy wiesz, gdzie mogę ją znaleźć?
Będziesz tego potrzebował, jeśli chcesz znaleźć jaskinię trolli.
Kurde, sorry, że przewinąłem. Ona powiedziała, że <clears throat> ten kryształ króla wiedźm przyda nam się do tego, do otwarcia jakiejś konstrukcji. I musimy się strzec się musimy, ponieważ coś tam właśnie na nas czuwa. Widzicie? Kryształ króla wiedźm i gitarka. Nie! Uciekło nam to. <clears throat> O, coś tam jest na dole, widzę przecież. Na samym dole ekranu, widzicie? Takie... To nie przejście, ale ja to nie będę przechodził. Czekajcie.
Ale mnie ręce bolą, ale pogoda jaka jest fajna. Ja zaraz chyba idę na dwór. Nie będę cały czas tych odcinków nagrywał. Nie no, żartuję, nie obraźcie się. Będę dla was te odcinki nagrywał. Nie jestem taki, żeby nie nagrywać dla was odcinków, nie. <clears throat> Kurde. Gardło mnie boli jak cholera. <clears throat> Przepraszam, kolejne przekleństwo. Nie no, ja się nie umiem powstrzymać. Nie, już dwa? Dwa te potworki. Jichu. Dwa razy więcej expa. Gdzie teraz? Gdzie teraz? O, kolejny jakiś tam piesek. Dwa pieski nawet, o ja. O, chodź tu. Dobrze, że tu są grzyby. Jedziemy. Pychamy się. Cyk, cyk. O!
Wreszcie promień słońca.
Jak tu jest fajnie. Tam widać w oddali Gandalfa i te trolle, i te konie. Fajnie. Fajny krajobraz i w ogóle fajna grafika jest w tej grze. Nie narzekam. Grałem kiedyś w to już chyba kilka razy, to przeszedłem i nawet nie żałuję. Fajna gra. Polecam.
Do licha z tymi ciemnymi jaskiniami.
No właśnie, Bilbo, no... Jakby chociaż raz byśmy na świeże powietrze wyszli, a nie tylko te jaskinie, no nie? No. Więc idziemy w głąb tej jaskini i zaraz ja się kręcę, ale tutaj jest czadowsko.
Klucz!
O, klucz, on nam się przyda, musimy go zdobyć, ale to takie łatwe nie będzie. Ja przed nimi uciekam, nie bijemy ich, nie bijemy, nie marnujmy czasu, bo jeszcze ten wróg wygra i będzie klops, nie? Łach! Ale fajnie tutaj jest. <laughs> Ach, żebyśmy tam tylko nie... Nie! Nie, nie, nie! Uch! Ja bym dednął! Ja cię kręcę. To idzie pod prąd, nie? No właśnie tam, Bilbo. To jest niemożliwe. Dobra, zapiszę się. O, skrzynia. Ile kasy? Zobaczymy, co tam jest u góry. O, jakiś klejnot. A tu nic nie ma. Przyda chyba nam się. <clears throat> Zdobyłeś kryształ króla wiedźm. Skrzynia. Otworzymy ją sobie. Coś tu może wyjść fajnego. O, ile kasy! Już mamy... Ile mamy kasy? 482 sztuk złota. Weźmiemy sobie grzybki, bo nam się przydadzą. O, zaś te... Jak ja ich nie lubię, no. Tylko bić, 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 aby ich szło oswoić, nie? Gdzie on leci? Przede mną ucieka, czy co? Co to jest? Nie! To jest trudno wejść, ja tu zawsze nie umiałem wyjść. No, ale już umiem. Jo, to jest jakaś ta maść. Ile goblinków! Ja cię. Ubijemy ich sobie.
Ale my ich mamy na hita. Fajnie. Czekaj, podejdzie jeden. Ech! Albo dwa, albo trzy. Chodźcie tu, no. Czekajcie, musimy na nich poczekać, bo one są takie sprytne. Ach. Aj, żeby ich, no. No, dobrze. Tylko jedno tu. Tutaj musimy dać ten klejnot i patrzcie na to. Latające grzyby, czy co to są. Cyk, wskakujemy co jeden. Żebym nie spadł, to trzeba uważać. Trzeba wiedzieć, kiedy skoczyć, kiedy wyskoczyć, kiedy przeskoczyć. No. I klucz.
Klucz!
Klucz, jak on to powiedział. W taki sposób ładny. Wskakujemy tutaj i idziemy dalej, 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 abyśmy mieli fajną, lepszą broń. Kurde, no. To było lepiej. Dyn, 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 dyn. O, prawie przegapiłem skrzynię. O. Dzięki, że mi przypomnieliście. <laughs> Oj, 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 oj. Jedziemy dalej. O, musimy tu przeskoczyć, ale git. Oj, zaraz będzie koniec odcinka. Zabiłem tylko te wilki, bo ich trzeba zabić. Ja wam zaraz dam. Tak jak ten trening, naciskanie gwałtownie Enter. A ja mam klawisz ten, lewy przycisk myszy do bicia, ale nie wiem, jak wy to macie. Ale klejnoty! Weźmiemy je sobie. Skrzynię też otworzymy. Ile kasy? Co to jest?
Cóż za piękne ostrze z runami elfów. Dla trola to zaledwie scyzoryk, ale idealne dla hobbita. Ale trzeba cię nazwać. Już wiem. Dam ci imię. Odtąd nazywasz się Żądłem.
Jakie fajne imię dla miecza. No i koniec trzeciego odcinka, kochani. Żegnam się z wami, pa pa. I zapraszam do oglądania kolejnych odcineczków, więc bądźcie na bieżąco. Na razie nic znowu nie kupujemy, zostawiam to sobie gdzieś do innych odcinków, trudniejszych misji. No, więc żegnam was, nara.